Siemaneczko, witam w drugim odcinku. Jesteśmy teraz w kopalni. Wcześniej jak się, jak się zapisywałem, no to byłem w tamtym kierunku. Nie jest mi potrzebna tory. Nie wiem, po co mi tam. Dobra, lecimy dalej. Znalazłem tutaj yy, skrzynię, tylko jedną. Już otworzyłem przypadkiem. Złoto zabieram. Nie, złoto chyba wyrzuciłem. No faktycznie. Dobra, pochodnie trochę mamy. To będzie git. O. Idźmy stąd. Ja muszę trochę ści-, muszę trochę ściszyć. Dobra, nawet nie wiedziałem, co tam jest, zabrałem, ale dobra. To zwykły pająk, to okej. Myślałem, że to jest ten, ten, ten trujący, co tam trzeba mleko popić, żeby ta trucizna z, z... Na speedzie przechodzimy. Dobra, to ślepy zaułek, dobra. Ja sobie tutaj rzeczy nie. To wyrzucę, mi nie jest potrzebne. Torę z czujnikiem też nie, to nie. To też nie. Oko pająka też wyrzucę, to też wyrzucę, bo to mi nie jest potrzebne. Dobra. Cofamy się, lecimy dalej. Mam nadzieję, że nie zginę. Tu jest pusto, tu jest pusto, dobra. Którędy byłem? Tak, dobra, tędy przyszłem. No to tutaj byłem. Tu był ten szkielet. No po prostu pójdziemy prosto, zobaczmy, co tam jest. Jest bardzo dużo tych zakrętów. O, kolega. Cześć zombie. Nie lubię tych. No bo tu byliśmy. Przejdziemy się tędy.
Tam jest pusto, to git. Gdzie to, ciekawe jestem, gdzie to prowadzi. A, to pochodnia. Tu musieliśmy gdzieś być. Aha. To szybko to rozbijamy. To są te pająki, te... Lecimy dalej. Dalej, dalej, dalej. Ile tego jest? Chyba z tyłu jest pusto. Nie widzę pajęczyny. Po prostu to wolno idzie. Opłacało się iść. Zobaczymy, co tu jest. Ja sobie cofnę. O nie! Dobra, szybko poszło. Myślałem, że będzie gorzej. Ale nie, dobra, to wyrzucamy, to wyrzucamy. Miksturka leczenia, to zostawiamy sobie. To wyrzucamy, to wyrzucamy. Nicie też, to cukier też. Wagon. Dobra. Miksturka leczenia, no to super. Złoto zabieramy. O, kilo żelazamy. I pochodnie też zabieramy. Tutaj mamy arbuzy. Arbuzy zabieramy, to są dynie, dynie. Nie, dynie nie są potrzebne. Idziemy po prostu zobaczyć, co tu jest na dole. Dobra, kolego. Przepraszam, dzięki. I trochę złota jest, no to i srebrny to zabiorę tam. Będzie tak koło dziesięciu sztuk, może sześciu, nie wiem. Tak myślę. Żeby był git, dobra. I złoto. Wszystkiego nie będę kopał, bo to dużo czasu by mi zajęło. I tyle miejsca też nie mam. Żeby tutaj wracać do jaskini i wychodzić, jeszcze raz chodzić, no to mi zbytnio mi się nie chce. Po prostu to jest za daleko. Będę myślał, czy ja gdzieś jakąś jaskinię bliżej domu bym nie znalazł. Ale to będę patrzył, jak będę bliżej domu. A na ten moment ten kilof, nie, dobra, zostawię go tutaj.
Hmm. Idź mi stąd. Ale ten, ale nagrodę daj mi. <laughs> Dobra. Co tu jest? Co to jest? Świecące wełny? Pierwszy raz widzę takie coś. Dobra, to zabieram. Pochodnie też. To są buraki, pamiętam. No to jest pusto. A tam to, to jest też pusto, dobra. Lecimy szybko, ale powiem, tak szczerze, ciekawy jestem, gdzie jest po prostu wyjście, bo ja tu już tak tyle zakrętu narobiłem, że sam się po prostu pogubiłem, ale mogłem zrobić inaczej. Hmm, mogłem inaczej zrobić. Tu byłem, tu tędy muszę się cofnąć, a i w pajęczynę. Serio? Drugi raz, trzeci raz, czwarty, <laughs> piąty, szósty. Dobra, co, muszę się cofnąć, chyba tutaj byłem, ale nie mogę sobie przypomnieć. Nie, tu nie byliśmy. Tam byliśmy. O, to jest koniec. Okej. Tu byłem. No zobaczymy tutaj. O, dobra, tu, by, tu byliśmy. Chyba mnie szukał. Ile tego jest jeszcze zobaczę. Dobra. I pójdę tędy. A nie jestem pewny, tędy. Tu coś ciekawego będzie? No będzie. O, tego się nie spodziewałem po prostu tutaj. Tu pusto, tu pusto.
No tu pochodnia była. Tu nic ciekawego nie ma. Dobra. Nie, tam jest pusto. Dobra, to cofam się. Idziemy w prawo. Albo w lewo, zobaczymy zaraz. Coś tutaj jeszcze jest. Tutaj. Respawn to nie. Zaraz tam cofniemy się. Tu nic, nic nie ma. A tu ślepy zaułek, dobra. Idziemy, wracamy się, idziemy do naszych pająków. Nie, to zdawało mi się. Ja myślę, że to jest ten respawn, ale to nie. Dobra. No to chociaż do dobrego, lecimy dalej. Tu w prawo do góry. Wcześniej skręciliśmy w prawo, no to to jest te pajęczyny są. No to tu. W prawo czy w lewo? Dobra, tutaj pójdziemy prosto. Nie, to dobra, koniec. I tu co, koniec? Nie. W lewo, no tylko nie w lewo jeszcze, dobra. Wykopiemy szybko to lapis. Idziemy, idziemy, zobaczymy co dalej. Nie pusto? Są jakieś zakręty w prawo, w lewo. I tutaj nic, dobra. Tu jest pusto. Pusto, znajdziecie tak. No bo teraz się cofamy do początku. Nie aż tak, nie aż tak do początku, tylko do początku, żeby mógł się tutaj odnaleźć. Tylko nie pamiętam teraz, z której strony przyszedłem. Nie, z tej nie. Z tej. Serio. I teraz chyba do góry, tak. Dobra. Tutaj. Byliśmy tu, byliśmy tu, tu. Tędy, przy, tędy stąd byłem, to sobie zaznaczę drogę, żebym wiedział.
Pusto, pusto. I też jest pusto. Wychodzi na to, że koniec jaskini. Ale dziwne. To po prostu jeszcze pójdziemy. Hmm, cofniemy się do tego i pomyślimy, gdzie dalej iść. Wychodzi na to, że jeszcze na górze coś jest jakiś mostek. No, zrobimy inaczej. Podkopię się pod tym. Kilofem będzie trochę dłużej. Dobra. Zobaczymy, co jest na górze. Bo innego wyjścia nie mam, żeby tam wejść na górę. W sensie drogi nie mogę sobie znaleźć. Bo nie wiem, gdzie jest. Może odwiedzimy całą jaskinię, to w sensie całą kopalnię na raz. Gdyby był kliper gdzieś tu blisko. To nic ciekawego, a tutaj coś jest? Nie. Co to jest dziś? Idziemy tutaj zobaczyć, co tu jest. Tak, nie jakieś śmieci. No tu nic ciekawego, szczerze. Tu już bez sensu było iść, ale to wiadomo, człowiek nie wie, co tam będzie. Laga miałem takiego chwilowego, że, że mały ten zombie jest. Ale to nie były, to nie był lag. To faktycznie był mały zombie. Nie, tu nic ciekawego nie ma. Dobra, nie pamiętam, którędy byłem, ale cofniemy się tędy. Nie, to nie ta droga. To tamta była droga tam, gdzie to wyrzuciłem, no.
Dobra, to jest tam lawa, dobra, to wyrzucę tutaj. Będę wiedział, że tędy mamy iść. I zobaczymy, co tam jest. Nic, pusto. Dobra, no to wróc-, wracamy tędy czy tędy? Nie tędy, zobaczymy, co tam jeszcze jest. O, zombie. Roz-, rozwalamy to. I co tu mamy? Kości, węgielek. To możemy zostawić, mi nie jest potrzebne, to zostaje, to zostaje. No, kilofów mam trochę, dobra. Miecz mi się przydał zrobić. Ale zrobię go dopiero jak będzie już koniec. Zawsze siekierą można walczyć z kilofem, to też jest tam bez różnicy. To było prosto, tędy cofam się. Tu byłem, tu byłem. I tu nie byłem, to jest koniec drogi przecież. Mm. Dobra, idziemy tędy, tędy, tędy. No, tu droga, co robiłem. To idziemy w tamtym kierunku teraz. Tu, tu, tu. Dobra, tu pójdziemy. Zobaczymy, tam jest droga koniec. Dobra. Tu coś jest? Nie, tam byliśmy. Tam nic nie ma. Aha, to jest tamta droga, gdzie byliśmy. Co tu jest? Dobra, to zaraz tam cofnę się. Bo to jest koniec. Dobra, to luknę tę drogę. Lukniemy tu dół. Mam nadzieję, że będzie tu nowe drogi, żeby nie cofać się aż taki kawał. No wybuch. Dobra, super.
Tu, tam, dobra, tam byliśmy na dole. Co tu jest? Jakaś inna droga. Aha, to wróciliśmy się do tego, co na dole byliśmy na tym większym placu. I tamtą drogę jedno zapomniałem się po prostu przejść. Ale dobra. To już tam to ogarnięte mamy. Tam nic nie ma. Tam też nic nie ma. Idziemy dalej, co tu jest? To koniec? Tu nic nie ma. Dobra, cofniemy się kawałek i wychodzi na to, że koniec kopalni. Więcej już nie ma. Tu nic ciekawego nie ma, tu nie. A co tam jest? Przecież tu można się przekopać. Pusto? Nie. Droga, do, do, nowa droga, cyk, cyk. A tam to ja byłem już. Ja się po prostu już przychodzę tą samą drogą, gdzie już byłem, widzę. To wychodzi na to, że koniec kopalni. Bo tutaj mamy początek. Bo tędy przychodziłem. No, w ogóle wyjdziemy z tej kopalni. A to sprawdzimy. No. Rozwalimy tę całą pajęczynę, bo tu jest zabity pająk. Co tam? Aha, dobra, zabiłem ten, rozwaliłem. Mm. Teraz to dobra. To wyrzucam, to mi jest potrzebne, idę stąd. No, tu byłem, tutaj byłem, tu byłem. To nic ciekawego. Tu też nic. Tu też nic.
Dobra. Na dole byliśmy. O, tu nie byliśmy. Otwórz. Pochodnia i arbuzy. Dobra. No to idziemy w tym kierunku jeszcze. A, i koniec. A tu kręciłem się i tego nie widziałem. I to to jaskinia, co tam było. Tu nie ma co już gdzie iść. Dobra, po prostu idziemy dalej do jaskini, bo koniec kopalni. To mała jakaś kopalnia była po prostu, żeby tak mało zwiedzać. Myślałem, że będzie dwa, większe po prostu, ale... Ole mi dał kopa. Tak szybko się nigdy nie biegałem w Minecrafcie. Tego się nie spodziewałem. Taki mocny odrzut. E, co tu mam? Do kilo, dobra, kilofa dam sobie do jako miecz. Nie chce mi się robić. No to wychodzi na to, że nic nie znaleźliśmy, żadnego diamentów, nic. Ale jeszcze możemy pójść. To na górę się wbijałem. Tędy byliśmy. Może tutaj w prawo byśmy skręcili. Ale nie jestem pewien, że w ogóle coś będzie.
Idziemy, idziemy dalej, zobaczyć, co tam jest.
O, tu jeszcze nie byliśmy.
Bo fajnie się zapowiada. I myślę, że może diaksę znajdziemy czy coś. Ale nie jestem pewny. Pójdę górą, zobaczymy, co tam się będzie działo. I tak patrzę w dół, żeby nie spadnąć. No polecimy prosto. Ja przeskaczę i nie przeskoczyłem i spadłem. No to się widzimy w następnym odcinku.